W sobotę 27 lipca Kozienice i okoliczne miejscowości opanowali kolarze, i to zarówno amatorzy, jak i zawodowcy, a wszystko to za sprawą 67. edycji Międzynarodowego Wyścigu Dookoła Mazowsza. Na ziemi kozienickiej odbył się ostatni etap. Towarzyszyły mu zmagania amatorów, czyli Mini Mazowia, Mazowia Masters i Mistrzostwa Powiatu Kozienickiego. Jako pierwsi na trasę wyjechali amatorzy i to ich zmaganiom przyglądaliśmy się w godzinach dopołudniowych. Po nich na trasę wyjechali zawodowcy. Prawie 30 drużyn, ponad 150 kolarzy różnych narodowości. Mieli oni do pokonania 5 rund, każda liczyła ponad 33 km. Podczas poszczególnych okrążeń emocji nie zabrakło. Były ucieczki, pościgi i walka z upałem. W Kozienicach linię mety jako pierwszy przekroczył Alan Banaszek z Mazowsze Serce Polski. Za nim na podium stanęli Kas van der Wien Sensa Cycling Team i Bartłomiej Proć z Team Santic Wajbatech. Pomimo że Proć nie wygrał ani jednego z poszczególnych etapów, to właśnie on mógł cieszyć się ze zwycięstwa w całym wyścigu. Wręczone zostały też koszulki dla najlepszego zawodnika w klasyfikacji punktowej oraz dla najlepszego w wieku do 23 lat. Obie zdobył reprezentant teamu Mazowsze Serce Polski Michał Pomorski. Był też okazały puchar dla najlepszej drużyny. Podczas kozienickiego etapu rozegrano też dwa memoriały pamięci byłego dyrektora Kaceris Marka Łuczyńskiego oraz starosty powiatu kozienickiego Janusza Stąpura. Podczas wyścigu amatorów bardzo dobrze zaprezentowali się kozieniczanie w Mazowia Masters. Na drugim stopniu podium w kategorii Open Kobiet stanęła Anna Grabowska, a trzeci w swojej kategorii wiekowej w gronie mężczyzn był Mariusz Weronowicz. Oboje reprezentują klub Enea KS Energia Kozienice. W mistrzostwach powiatu w gronie pań bezkonkurencyjna była Renata Michalska, drugie miejsce zajęła Justyna Spytek. W gronie panów najlepszy ponownie okazał się Marcin Kosiński, drugi był Michał Piwoński, a trzeci Jarosław Gontarz. Jednak w kategorii Open mężczyźni nie było wręczeń. Najlepszych kolarzy mistrzostw powiatu uhonorowano w poszczególnych kategoriach wiekowych. I tak w kategorii 17-35 lat pierwsze miejsce zajął Michał Piwoński, drugi był Artur Iwańczyk, a trzeci Mateusz Kielich. W przedziale wiekowym 36-45 lat pierwsze miejsce zajął Marcin Kosiński, drugi był Szymon Gontarz, a trzeci Daniel Baca. W gronie startujących między 46 a 55 rokiem życia pierwsze miejsce zajął Jarosław Gontarz, drugi był Sławomir Kurek, a trzeci Mariusz Bartosiewicz. W ostatniej kategorii wiekowej 56+ na podium stanęli Waldemar Strzelczyk, Tomasz Baranowski i Jarosław Stasiak. Puchary najlepszym kolarzom wręczali starosta kozienicki Krzysztof Wolski oraz wiceburmistrz Kozienic Robert Boryczka. Przedstawiciele władz samorządowych oraz dyrektor Kaceris Marcin Zmitrowicz z rąk dyrektora wyścigu Marcina Wasiołka odebrali specjalne podziękowania za pomoc w organizacji tego wydarzenia już po raz 21 na ziemi kozienickiej.